No, nie będę ukrywał, że trochę się tu nie mieścimy już.
Czyli to nowe mieszkanie.
Przydałoby się większe.
To kredyt razem.
No ale my nie mamy ślubu.
Tak też można.
Kto się rozwija, potrzebuje miejsca. Zapytaj o kredyt hipoteczny eksperta z ING na wideo. On ci najlepiej podpowie.
Zobacz wyraźniej i bez refleksów na matowym ekranie. Działaj wygodnie i tak jak lubisz. Maluj z łatwością w aplikacji GoPaint. Nowy tablet Huawei MatePad 11,5S.
Czujesz zniechęcenie, kiedy widzisz, że kurz powraca? Na szczęście jest miotełka do kurzu Swiffer. Musisz nią tylko potrząsnąć, a tysiące włókien przyciągnie i zatrzyma kurz jak magnes. To cudowne! Swiffer dociera do wszystkich problematycznych miejsc. Nie umiałabym już sprzątać inaczej. Swiffer po prostu wow, jest tego wart!
Jak jest mecz, to musisz go obejrzeć. A jeśli finał jest w czasie, kiedy ty masz niedoczas, to też nie ma opcji, żebyś go nie widział. No i filmowy hit w Netflixie, którego za nic nie chcesz przegapić. Bo co powiesz koleżankom, że tańczyłaś? Tyle emocji, a nic cię nie ominie. Najszybszy światłowód i Netflix przez 6 miesięcy w prezencie, a do tego nielimitowany internet 5G w smartfonie. Zapraszam do salonów i na orange.pl. Orange tu jest.
Magne B6 Forte. Lek z 2 razy większą dawką magnezu. Pomaga komórkom nerwowym wrócić do równowagi.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W tobie jest siła.
Robisz coś z gęstym?
Mhm. Świetnie wygląda. A ten dip to z czego?
Z ziół i z gęstego. Tak pyszne, że aż...
Nie wypada.
A co ma ponad 30 miliardów dobrych bakterii i tylko dwa składniki?
Słyszysz i wiesz, że będzie dobre, bo jest gęsty. Na jaki posiłek nie wypadnie, zawsze wypada pysznie. Jogurt naturalny gęsty Bakoma.
Jazda na koniu tyłem wydaje się trudna. Ale jedyne, czego potrzebujesz, to żel pod prysznic Old Spice 3 w jednym, by nadać męski zapach jakości perfum ciału, twarzy i włosom za jednym zamachem. Dobrze pachniesz, człowieku.
Mamo, teraz wszędzie będziesz ze mną.
Przekonamy się.
Posłuchaj.
Ale grają.
Ale to dobre.
Musisz spróbować!
T-Mobile. Sieć tak dobra, że wszystkim damy gwarancję jak dla mamy.
Dołącz do dobrej sieci.
A koszty zostaw nam. Nawet przez rok.
Czasochłonne śniadanie? Zamień śniadanie na szybkie śniadatak. Kiełbaski śniadaniowe tak lekkie, pożywne i szybkie. Zacznij dzień na tak z Doliną Dobra.
Tak smakuje świat. Rozsmakuj się w kulinarnych podróżach z Lidlem. Już od poniedziałku kierunek Włochy. A w ofercie ponad 100 produktów w stylu włoskim. Ser mascarpone tylko 9,99 za opakowanie aż 500 gramów. Kawa ziarnista Pellini w supercenie 54,99 za kilogram. A dodatkowo wszystkie lody Bongelati 1 litr 35% taniej przy zakupie dwóch. Dla takich smaków zakupy robię w Lidlu.
Bo dobrze jest się dzielić.
Bo dla mnie to chwila, dla kogoś całe życie.
Bo tętni w nas dobro. Jest wiele powodów, by oddawać krew. Zgłoś się do najbliższego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. Oddaj krew i uratuj czyjeś życie. Więcej na twojakrew.pl.
Dziś w uwadze.
Pojechali razem do Karpacza. Moje dziecko do mnie zadzwoniło z płaczem. Mama, ja się go boję.
Wszedłem pierwszy i ją znalazłem. Już nie żyła.
I był krzyk. Mama, nie wchodź.
No ktoś mi zrobił krzywdę. Jestem zastraszona.
Dlaczego ten człowiek przebywa na wolności?
Nagła i zagadkowa śmierć młodej kosmetyczki. Uwaga dziś o 19:40.
Moi drodzy, spotkaliśmy się tutaj wspólnie, żeby ocenić przyczyny konfliktu i znaleźć sposoby na jego rozwiązanie.
Przypominasz mi Courbeta.
Przystojny był?
Na pewno był bardzo utalentowany.
Trafiłaś na kolację.
To chyba mam dzisiaj szczęście. Przepraszam pana bardzo, a co pan robi w moim ogródku?
Na Wspólnej. Nowy odcinek. Dziś o 20:10 w TVN.
Wybierz dobry kurs na wakacje. Wymieniaj waluty w kantorze Santander i płać jedną kartą z wielu kont walutowych. Aplikacja Santander pomaga w podróży. Santander Bank Polska.
Czasem ten jeden mały krok jest zaskakująco trudny.
Ale jak mówią, każda podróż zaczyna się od pierwszego kroku. Na początku nie wiesz, gdzie postawić stopę, ale robisz to i wchodzisz w nową rolę. I nagle okazuje się, że jesteś w tym naprawdę dobra. W Orange na kartę jednym SMS-em aktywuj bez limitu, a otrzymasz 5600 GB przez rok. Pierwszy miesiąc za 0 zł. Jeden krok i masz to. Orange tu jest.
12 muzycznych dni w 6 miastach w Polsce. Festiwal Santander Letnie Brzmienia. I 20% zniżki na bilety w aplikacji mobilnej banku. Brzmi dobrze? Zagrają Zalewski, Sorry Boys, Lemon, Mrozu, Vito Bambino, Łąki One, Zalia i wielu innych
artystów Najlepsza muzyka
i artystek. w każdej postaci. Festiwal Santander Letnie Brzmienia. Pamiętajcie o zniżce 20% w aplikacji mobilnej Santander Bank Polska.
KIK. Więcej oszczędzania niż się spodziewasz. Dzięki naszym letnim rabatom możesz w pełni cieszyć się tą ciepłą porą roku. W KIK czeka na Ciebie dodatkowy rabat 20% na już przecenione artykuły. Tylko w tym tygodniu od 1 do 7 lipca we wszystkich sklepach stacjonarnych i w sklepie online na kik.pl. KIK. Więcej niż się spodziewasz.
Mleko polskie z Mlekowity. O naturalnej zawartości wapnia i witamin. Idealne na pyszne śniadanie. Mlekowita. Twoja mleczna droga do polskości.
Lidlowy przegląd cenowy.
Czy na wakacjach zapłacimy w Biedronkach inaczej niż w domu?
No niestety, od razu się czuje różnicę.
Takie ceny bardziej dla turystów.
Ja mam luz, ja mam tu Lidla.
Sprawdziliśmy wakacyjne kurorty. Kupiliśmy 15 przykładowych produktów w 10 Lidlach i 10 Biedronkach. Ceny tych produktów w Biedronkach w kurortach były wyższe niż w innych badanych miastach. I to nawet o ponad 17 zł. A w każdym Lidlu ceny tych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk.
Ból, świąd przeszkadzają w siedzeniu? Proktoglywenol w granatowym opakowaniu szybko redukuje ból, świąd i uwalnia od hemoroidów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Zakupy robię w Lidlu, bo to się opłaca. Polskie ziemniaki wczesne tylko złoty 99 za kilogram. Łopatka wieprzowa z kuponem Lidl Plus tylko 9,99 za kilogram. Gouda w plastrach Pilos XXL 16,99 za kilogramowe opakowanie.
Dzień dobry, muszę pilnie zapisać się do dentysty.
Najwcześniej wtorek, 16.
Nie wytrzymam tyle, bardzo boli mnie ząb.
Proszę kupić w aptece Rapidentin. To lek, który szybko łagodzi ból i pozwoli dotrwać do wizyty. Rapidentin nakłada się na bolący ząb.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, to pan z bólem.
Bez bólu. Zastosowałem Rapidentin.
Rapidentin. Pierwsza pomoc na ból zęba.
Siedzisz? To wstań! Stoisz? To ruszaj do Castoramy! Bo teraz w Castoramie otrzymasz kupon na 150 zł za każdy 1000 wydany na płytki. Płytki Castorama! W sklepach i na castorama.pl.
Kiedyś każdej nocy tak to wyglądało. To było uciążliwe dla nas obojga.
Suplement diety Restonum LS pomaga w prawidłowym funkcjonowaniu mięśni nóg. Restonum LS.
Nogi nocą pod kontrolą. Wybierz dobry kurs na wakacje. Wymieniaj waluty w kantorze Santander i płać jedną kartą z wielu kont walutowych. Aplikacja Santander pomaga w podróży. Santander Bank Polska.
Tomasz Patora.